Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Forest. Widzicie, tutaj jestem w innym miejscu. Troszeczkę tutaj już sobie zbudowałem. Tutaj buduję właśnie domek. No, dom buduję. I w tym odcinku postaramy się dokończyć ten dom. Tam widzicie, tam jest wioska kanibali. Byłem już tam, ale tam nic nie ma. Leży tam obok jakiś kanibal zdechły po prostu, a tam niedaleko yy, jest samolot. Dobra, otworzymy sobie to jeszcze. Ale dziwne. Chyba dalej te bugi są. Masz. Bo te, te, te walizki otwierałem. Albo się nie zapisało. Nie, zapisało się, bo budowałem dopiero. O, batoniki, dobra. Eee, było w komentarzach, żebym nie przeklinał zbytnio. No sorry, czasami jak mi się wyrwie, czasami jak właśnie kanibale albo coś takiego, to może mi się wyrwać. Ale to czasami. Przy... I za to was serdecznie przepraszam. O, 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 langusty. Chodź, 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 chodź. Przydasz się, przydasz się, przydasz się. A, mam cię. Sorry, że tak się rozglądam, ale coś mi tu nie tak. Bo dziwnie, bo tu już te parę nocy przespałem w tutaj w tej właśnie u mnie tutaj co zbudowałem. I jeszcze kanibalów nie było właśnie, tak, tak dziwnie się czuję. Langusty? Ale przeżył, przełażą. Dobra, cyk. Nie, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. O, patrz. Wpadną do wody, no. Super. No dobra, no cóż. Trzeba będzie się przemęczyć. Jak to i samu te sanki takie zrobiłbym. Właśnie tak też bym sobie takie zrobił sanki. Tylko nie wiem, gdzie to jest. Tak jak czasami oglądam go. Kurde.
Nie chcę takiego. Nie będę tego, takich odcinków długich raczej tego robił, bo wy bardziej chcecie L S a. W tej właśnie chwili, co to nagrywam, yy, właśnie się w odcinek wrzucił. Gdzie to jest? E. A, tu. Jedno. A drugie? Drugie jest. Tu gdzieś leżało. Coś bardzo podejrzane. No super, po prostu. A, widzicie, tam samolot jest. Niedaleko się rozbudowałem, blisko do samolotu będzie. A tu jakieś rybki? A tam patyk leży, ten, ten taki do łowienia chyba. Zaraz to zdobędziemy. La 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 la. Nie wiem, jeżeli chcecie, to po prostu piszcie w komentarzach, to mogę jakieś w tle zamiast mojego głosu, tak z, z moim głosem razem będę mówił. I będzie coś... O, o, ty. What the? Proszę, żeby tu nie było tych, tych skurwieli. E, nie rób mi tak! Ja stąd wychodzę. Jezu. A tak jak się wchodzi właśnie do takiej jaskini, to właśnie już ciarki przechodzą człowiek. Nie wiem czego, ale dziś zawsze. O. Zapalniczki. Dobra. Właśnie tam tak. Tutaj wykarczowałem już trochę. Ale jeszcze trochę trzeba wykarczować. Nie, będę słyszał muzykę, jak będzie takiego bum.
Ja nie mogę, naprawdę. Zaraz mi zbraknie. O, w dobrym miejscu spadło, ale muszę szybko to zbierać. Szybciutko, szybciutko. Ta, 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 ra, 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 ra. Gdzie to jest? O, jest, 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 jest. Jedno. I drugie, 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 drugie. Jak padniesz mi do wody, to nie, nie będę zadowolony. Tam jest taka jaskinia. Tylko nie chcę zbytnio do niej wchodzić, dopóki nie będę taki pewny i tutaj zaopatrzony wszystko prawie. Dobra. Ee... Czekajcie, pójdę nad wodę. Tutaj może coś znajdę. Królik. Kurwa. Kurde, no. Sorry. Czasami mi się wyrwie. Te, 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 te. Ale to patrzcie, jak to wszystko wygląda. Tak milej dla oka po prostu ta nowa aktualizacja ta. Czekajcie, pójdę tam. Ta, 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 ta. O Jezu, ty. A co to? Ty, co to jest? Jakieś kurde gniazdo widokowe kanibali? Czy co? Mi się zdaje, że chyba tak. Żebyś nie spadł. Bo to agent je... No, kanibali, bo tu, o, widzicie, znak jest.
Ty! Przyda się takie coś. Zniszczę to może. Linę zniszczę. Bo lina mi się przyda. Eee, czy da się? Nie da się. Czekajcie, czekajcie. Już zniszczę te... Yy, się przyda. I czaszki też się przydadzą. Podobno tak, słysz tak słyszałem, że jak się buduje takie z, po prostu taki yy, na patykach z czaszkami, że to odstrasza kanibali. Ty, co tam jest? Oj. Drugi leży. Nie podoba mi się tutaj. Nie podoba mi się. Co to za kontenery? E, tu nic nie ma w nich. No to super. Powoli, wychylać się powoli. Bo jak Zeus strzela, to znaczy, że coś źle jest. Ty, tu nic nie ma. A pierwszy raz coś takiego widzę. O, że jakie walenie wywaliło, Boże. O, flaszka. Ty, dobra. Ty, o, druga flaszka. Dobra, czas zmywać się do domu. Nie, ja się tu boję, ja tutaj nie, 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 nie. Bo tu leży. Zdechły. I tu dziś oni są. Ty, wody przybywa. No? Wcześniej nie było tak. Patrz, znowu te znaki są. A ty durny jesteś, czy co? No, zniszcz to. No. Spierdzielamy, spierdzielamy. Poszedł na drugą stronę. Ale wody przybywa. O, widzicie? Bo deszcz jest i wody przybywa, to jest... Też jest fajne tak zrobione. Ale wcześniej chyba też tak było. Spokojnie, spokojnie. Oni się tu gdzieś kręcą. Pewne. Blisko wioski to...
Kamień zbiorę. Uść! Aś ty agent jesteś. A ty jesteś agent. Sam się podpalić. Patrzcie. Jakiego buga znalazłem. Siedzę. <laughs> Nie, to czasami jest po prostu... Gdzieś po prostu gdzieś źle postawiłem tę ławkę. Zbudowałem. I tak wyszło. Ja mu tu tutaj muszę wykarczować troszeczkę, te, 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 ale tam nie będę się zbliżał do, do ich wioski. Bo nagle jakby, jakbym niósł drewno i oni by... Nie chcę myśleć, co by było. Zapiszemy sobie. Może się prześpimy? O, pasowałoby. Dobra, rano jest. Czekaj, czekaj. Ty, ile wody przybyło, ty, o ja. Ja mam pytań. Mać. I tak kogoś trafiłem, taki, tak, na taki, taki dźwięk. Tum. Tych kanibali pierdzielonych. Ja się boję, bo tu też kurde tego jest. Jaskinia. Mogę z jaskini pewnie będę wyłazić. Muszę zjeść coś. Batoniki, batoniki. Batoniki. Hops. O, dobra strona się łamiesz. Mi się nie będzie chciało biegać po to drewno. To, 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 to. Chyba w tym odcinku nie skończymy. Ja sobie skończę po odcinku. No też piszcie, czy chcecie właśnie te takie serie e, z The Forest. To jest dużo, widzę na YouTube właśnie The Forest nagrywa, więc raczej to nie będzie popularna seria na moim kanale. Tak myślę. Yy, dobra, to...
Co tu leży? Patyk. Tam kolejny patyk. Nie w tą stronę. No cóż, trzeba będzie się sobie poradzić. Chodź tu. Ta, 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 ta. Dobra, szybko, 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 szybko. Króliku, czekaj. Przecież się przydasz, króliku. W późniejszym terminie. Te, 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 te. O, tu trzy aż jest. Dobra, jeszcze jedno. Trzeba dziewięćdziesiąt. Mam trzydzieści. Jeden, to dwa będzie. Dwa. Czy tam coś. Dobra. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to... A tutaj, tutaj, tu się schowałaś. Ja się boję tak zapuszczać taki głęboki las. Raczej wolę wykarczować sobie, żeby mieć takie pole. Gołe. Jak będą przychodzić, to będę ich widział z daleka. Ale siedzą tam, oni nie przychodzą gdzieś dziwnie. Dziwnie się czuję tak. Jak gdzieś nie ma długo tych kanibali. Ale to by były ja jakby z tej jaskini wyskakiwali. Patyki się przy... A, a, czekaj, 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 czekaj. Zapomniałem. Zapomniałem, gdzie to ten staw. O, jeszcze sobie otworzę. Cyk, cyk. Batoniki, batoniki. Mm. Eee... Eee, kolejny bóg widzę. Dopiero otwierałem te, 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 te. Widocznie można. Czekaj, w inwentory. A no, do tego. Do łowienia.
Znalazłem. Jakieś rybki, rybki. Raczej rybek tu nie będzie. What? Napiję się wody. Super. Ale jestem agent. Zeus. Nie strzelaj. Chodź, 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 chodź. Kurde, to trzeba dwa razy ciuchnąć. Zeus. Dopiero co otwierałem to. Nic się nie stało, więcej batoników się przyda. Podciula mi zegarek. Tak, to bomby, kurde. Dobra, bombę. E, co tu za... Cyk, cyk, cyk. Dziwne. Może te kanibale to znoszą. Ej, chodź, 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 chodź. Proszę, skąd... Kurde. Abym miał futro. Futro, wielkie mi to futro. Dobra, e, dalej trzeba ścinać. To raczej będę patyki z tego. No. Dobra, o, jest drzewo. Ta, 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 ta. Ty. Ty, ja to słyszałem. Co stynkosz? Jak baba w ciąży. Dobre stronę leci. O. I tu pomyślałeś. Ta, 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 ta. Do kanibale iść to będę widział. Wszystko będę widział. A jeszcze jedno powinno być. O, to cztero było tylko. Może być i cztero. Nie pohańbię. To, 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 to. Oj, przepraszam.
Aj. Batonika sobie zjem. Zawsze się podnosi. Energia. Moc. Energia. Amfetamina. Z połykiem będzie finał. Co to za jakieś szamany? Dobra, i tam jest kolejny są. Te, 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 langusty. Langusty. E, pięćdziesiąt dwa tylko zostało. Ale na tym odcinku raczej nie zdążymy. Na kolejnym to już będę miał domek. Gdzie jest to? A, tu. I będziemy się chronić, jeżeli będą przychodzić te kanibale. Pierony. Dobra, jeszcze zostało mi pięćdziesiąt. Ja to sobie zrobię. A wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych odcinków, do komentowania, subskrybowania i podanych linków w opisie zapraszam też. I dziękuję serdecznie. Jeżeli chcecie mnie w-, wspomóc, tam macie link, takie linka do takiego p-, do PayPala, żeby mi wysłać, e, tam złotówkę, tym taką można powiedzieć, ponieważ słyszycie ten, e, dźwięk tego mikrofonu, tak? Tak, słyszycie. Chcę po prostu kupić mikrofon i po prostu jakbyście ws-, mogli wspomóc, że po prostu złotówkę czy dwie, to nie pogardzę, po prostu będzie lepsza jakość dźwięku i myślę też, że będzie może z kamerką. Też myślę kamerkę zakupić, bo ta kamerka, w co mam w monitorze, po prostu ma taką gównianą jakość i gównianie jest ustawiona, bo bym musiał monitor trzymać przy jakoś inaczej, żeby to jakoś z boku było, bo musiał się patrzeć cały czas. Dobra, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie i dziękuję serdecznie. No, nie będę tak przedłużał. Na razie, cześć, siema.